Witam Państwa, nazywam się Bodach Tomasz i będę dzisiaj Waszym przewodnikiem po świecie sztuki na co dzień. Pragnę przedstawić kolejny rodzaj sztuki, jakim jest hiperrealizm. Oto mamy obraz hiperrealistyczny. Sztuka hiperrealizmu powstała stosunkowo niedawno, bo dopiero w drugiej połowie dwudziestego wieku, dokładnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Była to sztuka wymyślona przez Amerykanów, którzy chcieli dążyć do jak najlepszej oddania perspektywy rzeczywistości. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku odniosła ona wielki sukces na wystawie w Niemczech w Kassel. Dzisiaj, w dobie obecnej, troszeczkę jej popularność spadła. Jest to wynikiem tego, że malowanie tego rodzaju sztuki jest niezwykle trudne. Zwróćmy uwagę na ten obraz, gdzie każdy szczegół kobiety, która pozowała do tego obrazu, modelki, jest niezwykle starannie namalowany. Taki obraz maluje się przez kilka miesięcy. Wystarczy spojrzeć na dłonie, wystarczy spojrzeć na oczy, na każdy szczegół związany z tym obrazem, obicia, również całego położenia obrazu. Wygląda on tak, jakby to była normalna fotografia. Niejednokrotnie klienci, którzy przychodzili tutaj do galerii i oglądali ten obraz, dyskutowali z nami nieraz bardzo długo, sprzeczając się, że jest to wydruk z plotera, że jest to widokówka, zdjęcie, fotografia. Hiperrealizm jest też nazywany realizmem fotograficznym ze względu na swoją dokładność, ale dopiero przy sześćdziesięciokrotnym powiększeniu mikroskopu ręcznego było widać, że na pewno nie jest to wydruk, ale obraz namalowany olejno. Do tej pory wśród krytyków sztuki, jak i wśród normalnych osób, które oglądają dzieła sztuki, interesują się nimi, jest dyskusja na ten temat, czy hiperrealista jest artystą, czy jest tylko rzemieślnikiem kopiującym idealnie wzory samochodów, miasta, widokówek, napisów, ludzi idących ulicą. I co na ten temat możemy powiedzieć? Moim zdaniem jest to artysta, nie jest to rzemieślnik, ponieważ każdy hiperrealista jest w stanie namalować dosłownie każdy rodzaj sztuki, samemu również wymyśleć go, jak i skopiować. Ale nie każdy artysta malujący na przykład kubizm, surrealizm czy impresjonizm jest w stanie namalować obraz typu hiperrealistycznego, dlatego że wymaga to niezwykłych umiejętności. Wystarczy przyjrzeć się niektórym hiperrealistom, którzy malując obrazy hiperrealistyczne, ale w oparciu o obrazy surrealistyczne, są w stanie osiągnąć takie mistrzostwo, że gdyby nie to, że są to obrazy stricte surrealistyczne, nie dałoby się ich odróżnić od tego, co się dzieje w rzeczywistości na co dzień. Dlatego ta sztuka, jakkolwiek jeszcze raz powtarzam, dzisiaj jest bardzo rzadko stosowana i w Polsce niemal nieznana, to mimo wszystko jest ona na najwyższym poziomie. Namalowanie tego obrazu, akurat tego konkretnego obrazu, zajęło sześć miesięcy. I myślę, że warto się tą sztuką zainteresować choćby dlatego, że jest to nie tylko nowa, nie tylko odkryta zaledwie kilkadziesiąt lat temu forma sztuki, ale jednocześnie mistrzostwo malarstwa światowego, jakie sobie najbardziej i w najczystszej formie można wyobrazić. Dziękuję Państwu.